Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Aqua Maniak. Długo u mnie na kanale nie było filmów, ale musicie mnie zrozumieć, mało czasu, ósma klasa. Niestety tak to wygląda. Ale tak, wszystko żyje bardzo dobrze. W akwarium sześćdziesiąt litrów pływają gupiki. Parka bojowników, na co dzień dziesięć kirysków, trzy są przełożone do akwarium z guraminami. Zresztą zaraz Wam pokażę młode guraminy, jak mocno urosły, ponieważ jest to bardzo yy, wielkie. Bardzo wielkie już są, jak na swój wiek, mają ledwo co dwa miesiące. A karmię je tutaj, mam zrobione w wylegarni Artemii. Się wylęga Artemia. Yy, bardzo fajnie na niej rosną. I właśnie zobaczcie, tutaj już są guraminki. Podobno bardzo wolno rosną, a z tego co ja widzę, to rosną błyskawicznie na tej Artemii. Takie są w porównaniu do ręki. Guraminki. Właśnie tyle ich przetrwało. Jak będzie ktoś chciał na przyszłość, to może się do mnie zgłosić. Wrzucę kiedyś link może do O L X-a, jak będą guraminki wystawione, to wrzucę link do O L X-a i będziecie się mogli zgłosić. Będzie można kupić prawdopodobnie, ale muszą jeszcze trochę podrosnąć. A to ze względu na to, że no podobają mi się te guraminki, a na rybku nie ma co sprzedawać. Więc jak widzicie, wyszły bardzo ładne właśnie z tej krzyżówki samca dwuplamego i samicy złotej. Powychodziły właśnie takie różne odmiany powychodziły. Co po niektóre mają po trzy plamy na boku i jest to też dosyć bardzo dziwne. Niektóre są w ogóle całe pręgowane, niektóre mają dwie plamy i są pręgowane, więc podejrzewam, że będzie to bardzo ładna mieszanka. No, a jak tutaj jest tyle rybek, to jest też dużo odpadków. Więc nalęgło się troszeczkę krewetek, z kil-, chyba z pięciu sztuk, które tutaj puściłem. Jest tutaj masa malutkich. Yy, wszystkie siedzą albo w mchu, albo właśnie w anubiasie trochę zaglonionym. Tam siedzą na tym, jak zobaczycie, to na filtrze, na gąbce z filtra jest pełno krewetek. Właśnie jak widzicie, tutaj są te kiryski, jedna samiczka i dwa samczyki, że w razie czego się by mogły wytrzeć, ale podejrzewam, że i tak to nic nie będzie, ale puściłem więcej, żeby się raźniej czuły. Są tutaj też dwa zbrojniki młode, na wielkość około dwa centymetry. Yy, chciałem je tutaj też dać, bo młode zbrojniki czyszczą szyby. I jak widzicie, od dwóch miesięcy tutaj nie, nie czyściłem szyb ani dna, więc bardzo fajnie się sprawia ekipa sprzątająca. A w tym akwarium się zmieniło tylko tyle, że dołożyłem drabinkę dla Hydrocotyle S P Japan. Parka bojowników się tutaj wytarła, co bardzo dziwne jest. Nie zdarzyło mi się to jeszcze, żeby się taka parka bojowników wytarła w ogólnym. Ale kiedyś musi być ten pierwszy raz, jak widać. Tutaj jest samczyk z mojej hodowli, ładny bardzo. Taki jest w porównaniu do palców.
Bardzo ładny samczyk wyszedł. To jest samiec Half Moon. Crowntail. Ładny łepek ma taki czerwony. Te czerwone ładne płetwy. To wszystko jest po białym samcu. I samiczka wyszła też ładna. Taka, ona jest po innym samcu, ona jest też po innym w ogóle rodzicach. Miałem jeszcze drugą, ale druga, no niestety zdechła, ale to tamta to była siostra tego. To już jest inna w ogóle linia. Ta jest po y, całych niebieskich rodzicach, a ten był po rodzicach głównie białych. Tam była niebieska samica i biały samiec, więc tak właśnie wyszło. Ciekawe kolorki powychodziły. Mam nadzieję, że spodoba Wam się ten filmik. Taki luźny filmik w tygodniu. Więc trzymajcie za mnie kciuki, żeby wszystko się dobrze udało. I do następnego odcinka. Cześć!